Jeżeli chcesz biegać szybciej, najlepszym rozwiązaniem są interwały na przykład na bieżni, czy no w zasadzie gdziekolwiek, gdzie możesz sobie wyznaczyć odległości, czy nawet biegać tylko na, na czas przykładowo, że przyspieszamy i zwalniamy. Jednak poza treningami biegowymi trzeba pamiętać o budowaniu siły i żeby wzmocnić całe ciało, co przełoży się na szybszy bieg, bardziej dynamiczny, a również zminimalizuje ryzyko kontuzji. Także teraz zaprezentuję Ci takie cztery moim zdaniem przydatne ćwiczenia właśnie do zbudowania takiej dynamicznej siły i wzmocnieniu przy takim szybszym bieganiu. Oczywiście tych ćwiczeń jest bardzo dużo, jednak tak, takie przykładowe Ci tylko daję cztery. Nie zajmie ten trening zbyt dużo czasu, więc możecie go zrobić na przykład przed tre- treningiem właśnie na bieżni przykładowo, tak żeby na świeżo do niego podejść, no bo jest jednak trochę wymagający. No to zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, przeskoki w wykroku. Tutaj bardzo ważna jest właśnie taka dynamika i szybka zmiana tej pozycji, więc przechodzicie zwyczajnie do wykroku, czyli kolano do przodu, to jest ten kąt prosty i wykonujecie szybką, dynamiczną zmianę wraz z jednoczesnym podskokiem, czyli po prostu z pozycji wykroku do góry wyskakujecie, zmieniacie nogę, tak jak prawa była z przodu, teraz lewa i tak samo ręce się zmieniają, tak samo jakby to było w przypadku biegu, czyli lewa noga, prawa ręka i w drugą stronę tak samo. Teraz przechodzimy do leżenia przodem i wykonujemy grzbiety, bo bardzo ważne jest właśnie wzmacnianie również pleców i dwójek, również tutaj dość mocno pracują, czyli po prostu leżąc przodem na brzuchu mamy wyprostowane ręce i nogi, wszystko jest w przedłużeniu kręgosłupa i wykonujemy wyprost w stawie ramiennym i w stawie biodrowym, jednocześnie po prostu w górę, takie, no staram się w miarę dynamicznie to wykonać. Teraz przechodzimy do podskoków na jednej nodze, czyli stajemy jedną nogą i wykonujemy taki zamach jak przy biegu, takim dynamicznym. Schodzimy tylko trochę w dół, lekko uginając się w kolanie i w biodrach, następnie w pełni się prostujemy i zaskakujemy na tą samą nogę, amortyzując ten wstrząs. Także pamiętamy, żeby tu się skupić bardzo właśnie na technice, żeby kolano nie schodziło się do, do środka. No i następnie wykonujemy oczywiście na drugą stronę tyle samo powtórzeń. Tutaj dobrze poćwiczymy sobie równowagę i również ta dynamika będzie zachowana. I ostatnie ćwiczenie, takie wzmocnienie całościowe, głównie skupiające się na brzuchu, czyli e, takie unoszenie nóg w desce bokiem. Ogółem de- deska boka, bokiem super ćwiczenie właśnie stabilizujące dla biegaczy, dla każdego sportowca. Także e, po prostu przechodzimy na przedramię początkowo i proste nogi. No jeżeli nie jesteście w stanie, to można na e, ugiętych w razie czego, czyli po prostu wtedy hop, macie mniejszą dźwignię, jest dużo łatwiej, ale to dla kompletnych początkujących. Jeżeli jednak nie sprawia Wam to problemu, no to docelowym ćwiczeniem jest unoszenie nogi w tej pozycji, czyli przechodzicie do, do wariacji planka, który Wam odpowiada, do Waszego stopnia zaawansowania i prostą nogę odwodzicie w płaszczyźnie czołowej, czyli po prostu nie, nie zginacie się ani w biodrach, ani nie prostujecie. Jedyny ruch to jest właśnie odwodzenie.
No i stabilizujecie cały tułów. No więc to był taki mój prosty zestaw. Naprawdę możliwości jest multum, jednak to tylko taki przykład, żeby Was zainspirować. No i właśnie przed treningiem biegowym może być to też w ramach takiego wzmacniania na, na rozgrzewkę. No zobaczcie, że jak to będziecie robić regularnie i zwiększyć intensywność z treningiem, to będzie Wam się lżej biegało. Naprawdę. Także ja polecam Wam zastosować tak po trzy serie, po dziesięć powtórzeń na każde z tych ćwiczeń, z przerwą załóżmy minuta pomiędzy seriami. No a jeżeli nie sprawia Wam problemu, to możecie mniej tej przerwy albo po prostu więcej powtórzeń. A na ćwiczenia, gdzie pracuje jedna strona, to na przykład po pięć powtórzeń. Ale to taki początkowy. A jak właśnie to Wam nie sprawia problemu, to możecie dawać więcej, albo jakieś trudniejsze wariacje z dociążeniem. No to był taki przykład. Także no, trenujcie. Cześć.